Друзі, добрий день! З вами на зв'язку знову, як завжди, Орест Zub і передача онлайн Open Mind TV. Наразі я подорожую вже третій місяць по Південно-Східній Азії і доїхав до острова Балі, що в Індонезії, де зустрів дуже свого класного давнього товариша з Польщі Лешика. Leszek, cześć.
Witam, Leszek.
Leszek є дуже цікавою людиною, у нього є багато чого повчитися. Він сам допоміг мені неодноразово. І він дуже часто подорожує. В принципі, слугує для мене певним авторитетом у багатьох питаннях і яскравим прикладом. Тому я б хотів витягнути з Лешика декілька корисних порад, друзі, для вас. Сподіваюся, вам теж це буде корисно. Ну, але зробимо це польською мовою. Сподіваюся, що не зовсім забув, тому що Leszek українською не розмовляє. <laughs> Окей, ну то teraz możemy mówić po polsku.
Dziękuję.
Вибачте, якщо я щось неправильно скажу, польською давно не розмовляв. Cześć, Leszek. Ostatni raz spotkaliśmy się w Polsce, chyba kiedy? Pół roku temu.
No, może gdzieś tak.
Nie, w Lwowie było.
We Lwowie.
Ty jechałeś z Polski do Filipin przez Ukrainę i przez Hongkong.
I przez Hongkong.
Wtedy został w Lwowie u mnie na jeden wieczór.
Tak.
I wtedy pamiętam, ja jeszcze tylko planowałem swoje wszystkie podróże i tak już dużo myślałem o tym, o, Leszek teraz pojedzie, to wtedy były Filipiny, a co było za tym?
Przed tym czy za tym?
Za tym, po Filipinach.
Po tym? O, po Filipinach. To Filipiny były... To po Filipinach jeszcze miałem tak, wyjazd do Stanów Zjednoczonych i Kanady.
Mhm.
To najpierw poleciałem... Znaczy, wiecie, to i tak z podróżowaniem jest tak, żeby zrobić to tanio, przynajmniej z Polski, albo w ogóle myślę, że też z Ukrainy, no to trzeba latać z różnych miejsc i wracać w różne, czyli chodzi o Europę.
Mhm. Mhm.
Bo najpierw to trzeba znaleźć tani bilet, no bo wiadomo, że każdy ma jakieś ograniczone zasoby pieniężne. I dlatego tak robimy, że na przykład czasami, tak jak na przykład leciałem wtedy na Filipiny, no to musiałem przejechać przez granicę do Lwowa, czyli normalnie tam marszrutką od granicy, no i później pociągiem do Kijowa, ponieważ z Kijowa tańszy był bilet do Hongkongu przez Moskwę, niż bym to zrobił na przykład z Warszawy.
Mhm.
Czyli ja nigdy nie zazwyczaj nie wylatuję z jednego miejsca, tylko wylatuję z jednego, wracam na jakieś inne i tak to wszystko działa.
Mhm.
Czyli jak wracając do tego pierwszego pytania, po Filipinach było tak, Stany Zjednoczone, ale Stany Zjednoczone też były składanką, bym powiedział, podróży, dlatego że tak, pojechałem najpierw żeśmy pojechali do Genewy, z Genewy żeśmy lecieli do Brukseli, no i z Brukseli żeśmy lecieli dopiero do Kanady.
Tak. Mhm.
No i z Kanady wzięliśmy, to też jest bardzo tani sposób podróżowania po Stanach Zjednoczonych, wzięliśmy tak zwanego megabusa, czyli odpowiednik, to znaczy megabus też jest w zachodniej Europie, w Stanach, a w Polsce akurat jest polski bus, pod inną nazwą, ale ta sama firma.
Mhm. W Polsce jest, tak.
No i tam strasznie tanie są bilety, ponieważ od stanu do stanu można kupić załóżmy za dolara, czyli za 20 tam kilka dolarów przejechaliśmy dystans chyba około 5000 kilometrów Z Kanady aż do Florydy, na Florydę, no i z powrotem do Nowego Jorku, bo stamtąd żeśmy mieli powrót.
Mhm. A kiedy, Leszek, kiedy wybierasz kierunek, gdzie jechać, gdzie podróżować, albo państwo, to nad czym kojarzysz, co badasz? Czy patrzysz, jakie są ceny i kupisz, gdy będzie niska, niska cena, czy na przeciw chcesz polecieć w takie szczegółowe miasto i już wtedy szukasz różne opcje?
Znaczy zazwyczaj to właśnie zaczynam od ceny biletu, bo świat jest tak duży, że nie ma co się upierać nad danym konkretnym miejscem, bo jak się uprzecie, że chcecie na przykład w lipcu być, załóżmy, nie wiem, w Hiszpanii albo gdziekolwiek indziej, bilety mogą być o wiele droższe niż poza sezonem, albo jeszcze jest taka sprawa, że linie lotnicze zazwyczaj robią takie przetasowania biletów.
Zależy tak, od czego? Mhm. W Hiszpanii. Mhm.
Czasami im na przykład brakuje pewnie pieniędzy pod koniec roku albo pod koniec miesiąca i wtedy czasami wypuszczają pewne kierunki taniej niż zazwyczaj. No i na tym bazujemy i to jest najlepsze.
Mhm.
Czyli też jest sprawa taka, że tak samo jest, można wykorzystać tak zwany, znaczy to się nazywa niby błędem taryfowym, ale myślę, że to jest ich też celowe działanie, że po prostu oni wiedzą, że na przykład dany samolot, powiedzmy na przykład z Wenecji do Nowego Jorku nie ma obłożenia takiego jak trzeba, czyli po prostu puszczają ten dany kierunek taniej.
Mhm.
Ale żeby polecieć na przykład do Stanów, to musisz mieć też powrót, czyli de facto trzeba znaleźć jakiś powrót. I nie musi to być powrót z Nowego Jorku, może być z Filadelfii.
Mhm.
I na przykład czasami też ostatnio jak byłem w Puerto Rico, to tak wykorzystywałem, że poleciałem do Nowego Jorku, a wracałem z Filadelfii. I taka składanka, załóżmy biletów kosztowała 200 dolarów, a jakbym chciał normalnie kupić taki bilet, to płaciłbym pewnie około, ja wiem, 500-600 dolarów.
Mhm. A jak łatwo jest znaleźć takie różne opcje? Bo dla mnie albo dla osoby ze strony to wszystko no, wygląda bardzo pięknie, dużo podróżujesz, tak? Ale dlatego, żeby znaleźć promocyjne ceny, no, można pomyśleć, że trzeba spędzić tam cały czas przy internecie, szukać różne opcje i gdy coś dostajesz, no to będzie dobrze. Ile czasu przygotujesz się do wycieczki i gdzie, tak?
No.
Gdzie są te promocyjne opcje, o których mówisz teraz?
Znaczy, to jest tak, to są różne rzeczy, to jest składanka i bym powiedział szczęścia takiego przy szukaniu i druga sprawa też, no pewnie zasobu, pewnie wiedzy, ale nie ma jednej konkretnej strony, na której coś kupicie. Dlatego, że tak, są strony, które generalnie są tańsze, ale ze względu na to, że jest pewien standard, czyli na przykład niech będzie, że nocleg kosztuje normalnie 100 dolarów, a kupicie załóżmy go za 90 dolarów, ponieważ na przykład Expedia jest bardzo dużym portalem i oni bardzo dużo, że tak powiem, mają tam ofert i bardzo dużo sprzedają, wtedy mogą troszeczkę zejść z ceny, ale to jest jakby standard, a żeby wychwycić takie super okazje, no to bardzo przydatne są fora i różne strony takie internetowe dla pasjonatów.
Mhm. A jakie strony? Jakie strony polecisz?
Znaczy u nas akurat w Polsce, no bo ja tam, to znaczy w tej chwili no nie dysponuję innymi na przykład zachodnimi stronami tutaj, bo tam mam na komputerze, no ale na przykład polskie, no to jest tak, Fly for Free, tylko
Mhm. I to jest chyba bardzo dobra opcja dla Ukraińców też, ponieważ dużo Fly for Free to jest ten website, który kojarzę jako klienta polskiego, a ludzie wszyscy jest z Ukrainy, tak?
tak, tak,
I z Ukrainy też jest bardzo łatwo pojechać do Polski i z Polski wylecieć.
tak. Właśnie dlatego często możecie z tego korzystać.
Mhm. Tak.
W Polsce takim powieleniem Fly for Free, bo to tak jak mówię, no to się narodziło pewnie może 3-4 lata temu, może 5. Powstały takie cztery główne, jakbym powiedział, strony, no nie? To jest Fly for Free, mleczne podróże kropka tam pl i tak samo jeszcze loter.pl i jeszcze pasażer.com.
Mhm. Mhm.
Chyba właśnie akurat tak, te cztery, one mniej więcej mają albo podobne oferty, ale czasami któraś ze stron złapie jakiś tam, załóżmy,
Takie cztery. No i dla początku to wystarczy, żeby kojarzyć tych cztery różnych opcji.
super okazję. Tak. To nawet, wiecie, tam jest bardzo dużo ludzi, którzy, no może dla was być tylko barierą ten język polski, no nie?
Tak.
Ale jest sprawa taka, że tam bardzo dużo jest ludzi, którzy pomagają w jakichkolwiek sytuacjach, nawet ja często tam wracam, jeżeli na przykład chcę się odprawić w danej linii lotniczej, o teraz jak było tak, na przykład poznaję pierwszy raz linię lotniczą, piszę na forum, może ktoś ma doświadczenie, mówi wtedy, bo wiadomo, tak jak na przykład u nas w Polsce, znaczy w Europie, w Ryanairze czy tam Wizz Airze musicie się odprawić wcześniej. Akurat chyba z Kijowa, z Lwowa nie trzeba dla Wizz Aira, ale w Europie Zachodniej wszędzie, po prostu w Unii Europejskiej, w Ryanairze i w Wizz Airze musicie zrobić wcześniej odprawę. A to są pewne jakieś tam kroki, wiadomo, nie jest to trudne, no ale trzeba wiedzieć, że trzeba to zrobić, bo jak nie, to zapłacicie na lotnisku na przykład tam 20 euro.
Mhm. Online check-in, mówisz, tak.
Tak, tak.
Mhm.
Właśnie o to chodzi. Także to są pewne rzeczy, zawsze do tych stron wrócicie, tam jest forum, tam jest czat, który jest też na bieżąco, także zawsze tam możecie uzyskać właśnie takie informacje, czyli jak macie jakiś problem, piszecie, oni wam odpowiadają w trybie natychmiastowym, no nie?
Takie różne są rzeczy. Tak. To tak w podsumowaniu, ten kto szuka, to zawsze znajdzie.
No właśnie.
Jak chcecie państwo, to pojedziecie i to od tego zależy.
Tak jest.
A ile już państw zwiedziałeś i takie najbardziej ciekawe, egzotyczne kierunki, w których byłeś?
Aha. No to tak, nie, w tej chwili dokładnej liczby nie podam, bo cały czas to tak dodaję co kilka miesięcy albo nawet każdy.
U mnie już jest 45.
No, no.
Indonezja to jest 45. państwo, gdzie już jestem teraz.
No to ja też mam 40 i ileś tam, coś by tak może tak policzyć.
Gdzieś około takiego, tak.
No a które najlepsze kierunki? Ja wam powiem tak. Dla mnie na przykład Ameryka Środkowa ma swój urok i na przykład Kuba jest jeszcze takim miejscem nieskażonym, znaczy turystów tam trochę jest, ale jednak ta komuna powoduje taką tam kopułę, która nie pozwala, jakby to powiedzieć, wpłynąć zachodniej, czy tam załóżmy tej cywilizacji typu amerykańskiego, bądź jakiejkolwiek innej, jaka u nas już jest zakorzeniona.
Mhm. Mhm.
No i dlatego ja na przykład z Ameryki Środkowej polecam Kubę, aczkolwiek do Kuby też trzeba się przygotować, bo to nie jest tak, że tam polecicie i będzie tanio. Tam jest tanio dla tych ludzi, którzy mieszkają tam, ale też nie ma tam produktów, także musicie się też na to przygotować, że no albo kogoś trzeba tam poznać, bądź też wyjściem jest, i ja tak na samym początku zrobiłem, że pojechałem, miałem accommodation, czyli po prostu wykupiony hotel, miałem tam jedzenie, czyli kosztów dodatkowych nie miałem, a to, co zwiedziłem tam, załóżmy wyjeżdżając rowerem, czy w jakimkolwiek innym środkiem transportu, no to tak to zrobiłem, no nie?
Mówisz, że jest tak, jak kiedyś było w Związku Radzieckim, że w sklepie nie można kupić, nie uda się kupić.
Tak. Tak. Jak idziecie do sklepu, to jest po prostu papier toaletowy i ocet, jakby to powiedzieć, i tyle, no nie?
<laughs>
Są sklepy dla turystów, ale tam ceny są razy 4 nasze, także to jest tak, że takie kuriozum, że albo nic nie kupicie, albo po prostu kupicie, tylko że za cenę taką, że jest to drożej niż na całym świecie, no nie?
Okej.
A kierunek, no tak samo jeszcze inna część całkiem świata, czyli na przykład Azja, to Tajlandia jest bardzo takim przyjaznym krajem i bardzo ciekawym, bo gdzie nie pojedziecie, są waty, czyli te świątynie, jest inna kultura od naszej chrześcijańskiej, czy katolickiej, czy prawosławnej i to zobaczycie tam prawie na każdym kroku.
Mhm.
Dlatego jest ciekawe miejsce, myślę, że do zaczęcia podróży z Azją, no nie? No bo później można iść na inne kraje i widzieć inne różnice między tym wszystkim, no nie?
Mhm. Tak. Klas, świetnie. Bardzo wszystko dobrze wygląda, szczęśliwy człowiek, podróżuje cały czas. Ale no, większość osób tak mogą zapytać się, no to wszystko okej, ale jak może, no, skąd masz pieniądze, że żyjesz jak milioner, tak? Że podróżujesz cały czas. Czym się zajmujesz, co finansowym jest stroną, która podtrzyma ciebie w życiu?
Która mi te...
Mhm.
Znaczy, tak rozkładając to pytanie na dwie części, to wam powiem tak. Jedno, że żeby podróżować, trzeba mieć dwie rzeczy. No trzeba mieć zasób pieniędzy, ale druga sprawa, że podróżowanie też polega na tym, że bardzo dużo można oszczędzić.
Mhm.
Jeżeli oszczędzicie, to już nie trzeba tak dużo zarobić na to, no nie?
Mhm.
Tylko że to oszczędzanie może być na różnych pokładach, czyli generalnie możecie, ja nie uciekam na przykład od tego, żeby spać na plaży, kiedy tylko można, żeby na przykład oszczędzić na czymkolwiek innym. Czasami można wwieźć jedzenie, aczkolwiek są takie kraje, do których nie można, na przykład do Australii, do Stanów Zjednoczonych. Tam przestrzegam w tym, żeby wwozić cokolwiek, ale nawet jak wwozicie, lepiej zadeklarować, żeby oni sobie sprawdzili wasz bagaż i ewentualnie, że tak powiem, zabrali tego, czego nie chcą, bo akurat ja miałem taki przypadek, że nie zadeklarowałem, miałem jedzenie, było to trochę tylko kabanosów, czyli wędliny takiej, jak to się u was nazywa?
Mhm. Szynka, nie.
No to szynka, coś takiego, no nie?
<laughs> Tuszonka, tuszonka.
No ale $300 mi, tak, $300 zapłaciłem mandatu, także nie jest to fajne, ale później odrobiłem to śpiąc na plaży przez następny miesiąc czasu, także Wyszło na zero, ale no nie było wydźwięku, no nie? No a wracając do tego, co ja robię w życiu, bym powiedział, tym finansowym, no nie?
Mhm.
No to tak z 5 lat temu, bo podróżować to ja chciałem od dziecka, no nie? No ale zawsze to były różne bariery właśnie pracy takiej codziennej, czy jakiejkolwiek innej, no bo jak macie pracę od przysłowiowej 7 do 15, no to urlopu macie załóżmy pewnie 2 tygodnie, miesiąc czasu maksymalnie.
Mhm.
No i jest to ciężko zrobić, tym bardziej, że jest jeszcze sprawa taka, że zazwyczaj te takie tanie podróże wypadają wtedy w najmniej oczekiwany sposób, czyli po prostu czasami musicie wyjechać za 2 tygodnie, czasami miałem takie wyjazdy i nawet za 2 godziny, że miałem po prostu być na lotnisku za 2 godziny, wtedy była super okazja, bo ktoś kupił bilet, ale nie poleciał z jakichś różnych powodów, no nie przyszedł na lotnisku właśnie.
Mhm. Nie przyszedł na lotnisko i tam otwarto. <laughs>
Dlatego trzeba bardzo mieć elastyczną pracę. No ja zrobiłem tak, 5 lat temu sprzedałem firmę, miałem taką firmę handlową, no i te pieniądze, które stamtąd, załóżmy, uzyskałem, zainwestowałem w różne rzeczy, w dwie takie gałęzie.
Mhm.
Pomyślałem, co mi pozwoli podróżować, czyli myślę, że jedna gałąź, bym powiedział, to jest taka, że prace sezonowe, czyli coś, że na przykład w sezonie pracujecie więcej, czyli na przykład na wakacjach byście sobie, nie wiem, otworzyli bar przy plaży jakiejś na Krymie, no to wtedy wiadomo, pracujecie, pracujecie od rana do wieczora, ale później na przykład przychodzi październik, jest już zimno, no to możecie sobie pojechać i nawet na pół roku w Azję.
Mhm. Mhm.
Akurat odpowiednikiem u mnie w Polsce jest rolnictwo, ale ja nie wiem, jak u was tam jest z dochodowością, aczkolwiek to też nie jest takie stricte rolnictwo, że ja tam chowam krowy, kozy <laughs> czy cokolwiek innego, tylko akurat u nas są duże dotacje z Unii Europejskiej, jeżeli coś się robi typu sadzi się las, bądź robi się jakieś inne tam załóżmy programy strukturalne. Po prostu oni biorą pod uwagę to, jaka jest klasa ziemi, jakie tam warunki panują i po prostu coś ci tam mówią, że jeżeli zrobisz las, to oni ci płacą przez 15 lat. Wiadomo, ja mam 5 lat pracy przy tym lesie, żeby on wzrósł.
Mhm.
No ale to jest też taka praca, że ja na przykład spędzam miesiąc czasu tam, żeby to wszystko zrobić, ale później już mam przez 11 miesięcy wolne.
No to jest taka inwestycja.
Tak, to jest inwestycja, trochę pracy wymaga, trochę papierkowej roboty, trochę fizycznej, ale jest dobrze, no nie?
Inwestycja.
No a drugą też gałęzią jest taką, akurat ja wszedłem trochę w nieruchomości ze względu na to, że kupuję mieszkania, no i wynajmuję studentom. To też już jest taki stały dopływ pieniążków.
Mhm.
No i mogę to zarządzać też z całego świata, bo tylko się loguję, płacę rachunki, sprawdzam, czy oni zapłacili, no i tak to wszystko. I coś mi tam zawsze z tego zostanie, no nie?
Mhm.
To są dwie takie główne gałęzie zarobku.
To podstawą jest, żeby wybrać albo pracę, albo źródło dochodu takim no, sposobem, żeby można było albo spędzić mało czasu przy tym źródle i dalej no, być wolnym, albo w ogóle no, wszystko kierować dystancyjnie.
Dochodu. No to tak, bo można faktycznie, teraz dużo rzeczy możecie robić też przez internet, no nie?
Mhm.
Także to jest taka sprawa, że czasami ktoś i pewnie znajdzie nawet taką pracę, że może pracować dla kogoś, a robić to wszystko przez internet, no nie? Ale to są też już takie wyjątki, bo to może być na przykład pisarz, może być edytor jakichś tekstów, bo to też możecie zrobić przez internet. No ale to wszystko też trzeba właśnie dograć, musicie we własnym zakresie znaleźć, we własnym kraju, czy własnej, jakby to powiedzieć, sytuacji jakieś wyjście, które wam na to pozwoli, no nie?
Mhm.
Wiadomo, jakieś różne wolne zawody. Ja też ludzi jak po świecie spotykam, no to też są inne jeszcze takie, znaczy tak, mam na przykład znajomego, który jest lekarzem, ale on pracuje stricte pół roku, a później pół roku zwiedza.
Mhm.
To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa też jest wyjściem praca za granicą, czyli na przykład do Australii, tak, ostatnio teraz byłem, właśnie wracam z Australii, no to jeżeli dostaniecie tam wizę pracowniczą, no to możecie jechać przez rok czasu, pracujecie, zwiedzacie, aczkolwiek Australia jest dosyć drogim krajem, także no, załóżmy, no, trzeba się nastawić na to, że tam jedziecie, pracujecie, trzeba pracować nie tyle, że ostro, no nie, no ale żeby się tam utrzymać w odpowiednich warunkach, no to myślę, że trzeba dosyć dużo pracować, no i też trochę pogłówkować, no nie?
Do Australii, Nowej Zelandii. Mhm. Mhm. Albo praca przez internet, teraz dużo są różnych opcji, żeby robić i no, finansować siebie.
Tak.
Ciekawo, bardzo ciekawo. Właśnie jeszcze 2 lata temu, kiedy poznałem cię, albo 3, to wtedy nieruchomościami nie zajmowałeś, a tylko rolnictwem, tak? I wtedy było tak bardzo ciekawe spoglądać, jak wszystko się rozwija w twoim życiu i to też posługiwało dla mnie takim wzórkiem, żeby ja też zacząłem coś intensywniej no, robić z tym, jak jest u mnie i dostać tej więcej swobody, żeby podróżować światem.
Tak, rozumiem. Tak.
A powiedz mi tak już wnioskiem, co dla ciebie jest podróże, tak i po co ty wszystko to robisz? Po co zrobiłeś pracę, żeby mogłeś podróżować? Po co podróżujesz? Po co przyjechałeś z Australii tutaj, no, spotkać <laughs> nas do Bali i tak dalej?
Dawali. No, ja wam, no, powiem tobie i w ogóle wam, że każdy z nas ma jakiś tam, to znaczy rzecz, którą daje wam szczęście, no nie?
Co ci to daje? Mhm. Mhm.
Ja mam tam pewne takie rzeczy i właśnie podróżowanie jest jedną z nich, no nie? To nie chodzi o to, że każdy z nas, czyli każdy z nas, który mieszka na świecie, musi podróżować, bo niektórzy lubią grać w tenisa i grają od rana do wieczora, ale ci, którzy lubią podróżować, a podobno to jest 1% ludzi, to znaczy 1% ludzi podróżuje, a ile lubi, to może troszeczkę więcej, no nie?
<laughs> Wiesz, co ciekawe jest, że spośród klientów, spośród konsumentów, które kupują przewodniki, Podróżownicze. Najwięcej jest osób domogospodarek i innych, które nigdy nie podróżują.
Aha, no bo może o tym marzą, no nie?
Nawet tak, marzą tylko.
No wiecie, podróże dają straszną wolność, takie poczucie wolności i druga sprawa, wiecie, to jest tak, można czytać książki o czymś, a można po prostu przyjechać i coś dotknąć i zobaczyć i poczuć. To jest taka kolosalna różnica dla mnie przynajmniej, bardzo duża, że no jednak podróżowanie dało mi to, że widziałem pewne kraje, pewne zachowania i o tyle wam, załóżmy, radzę, żeby to podróżowanie polegało na tym, żeby jak najdalej odejść od turystycznych miejsc i tak się po prostu trochę zagubić, a wiedzieć tylko tyle, że może tam gdzieś za miesiąc macie jakiś bilet powrotny i wtedy musicie wrócić w to miejsce. I od jakichś tam, załóżmy tam, nie wiem, 2-3 lat, ja już zacząłem robić takie podróże, że po prostu tylko kupuję bilet, nie planuję wcześniej, gdzie ja jestem, że z zegarkiem w ręku ja mam być na przykład na Bali przez, załóżmy w Kucie przez tydzień czasu, a później 2 dni mam spędzić na jakimś wulkanie, 3 dni gdzieś tam. Nie, ja po prostu tu przyjeżdżam, rozmawiam z ludźmi, z tymi, co tutaj są, miejscowymi, ktoś mi może podpowie jakieś miejsce i często odkryłem właśnie takie miejsca, które nie były, bym powiedział, skażone przez turystów, takich typowych, że po prostu oni chodzą tylko i zamiast na przykład rozmawiać z ludźmi, no to nie wiem, będą robić super zdjęcia, nie wiadomo co, bo on ma ujęcie, no fakt faktem, to też jest fajna sprawa, ale to wszystko jest tak jakby to powiedzieć połączeniem i dlatego jeżeli dla was właśnie największą pasją w życiu jest podróżowanie, zwiedzanie świata, bo ja wam powiem tak, życie ucieka bardzo szybko. To jest tak, że jak zamkniecie, mam taką sąsiadkę, która ma 85 lat i ona już mówi tak: Leszek, ja bym podróżowała cały czas, tak jak ty, tylko już kwestia, że ja już nie mam takiej siły. I mówi mi zawsze tak: wiedz o tym, że ja już pamiętam, kiedy zamknęłam oczy, jak miałem 30 lat, a teraz otworzyłam, mam już 85. I chodzi o to tak, po prostu chcecie to robić, róbcie to jak najszybciej, bo każdy z nas umrze. To jest jedyna, bym powiedział, sprawiedliwość na świecie i jak najszybciej trzeba zacząć robić to, co chcecie naprawdę, bo stracicie czas, stracicie życie i możecie mieć po prostu, tak jak gospodynia domowa, no nie? Może mieć po prostu pod koniec życia, jakby to powiedzieć, uczucie niespełnienia, a jeszcze o ile jest sprawa fajna, że w tej chwili Ukraina, i tego wam życzę, żebyście weszli do Unii Europejskiej, jest powieleniem Polski, bo w Polsce też 10 lat temu było o wiele gorzej podróżować.
Tak. Mhm.
Teraz ceny nie dość, że do nas poszły w dół, czyli poszły w dół ceny wylotów, załóżmy, no po prostu tych biletów lotniczych, a zarobków poszły trochę do góry, czyli po prostu zbliżamy się do tej granicy, tak jak na przykład na zachodzie, w zachodniej Europie ktoś normalnie pracuje, a on sobie jest w stanie pojechać później, nie wiem, na pół roku, gdziekolwiek sobie wymyśli, no nie? Na takiej zasadzie. I u nas też ta granica i u was myślę, że też będzie coraz bardziej się zbliżać, czyli coraz tańsze będą bilety, coraz więcej będziecie zarabiać i podróżowanie stanie się, bym powiedział, w praktyce osiągalne, no nie?
Tak, друзі, буде, tak będzie i myślę, że gdy jedna osoba chce coś zrobić, to ona zawsze to zrobi i Leszek jest takim żyjącym przykładem tego, że naprawdę wszystko można zrobić.
Przykładem.
I dla mnie, Leszek, też bardzo dziękuję, że jesteś, bo od siebie dużo wziąłem dla tego, o tego, kim jestem.
Ja od ciebie tak samo. <laughs> No, dziękuję bardzo.
Okej. Dzięki bardzo. Друзі, сподіваюся, вам було корисно це коротеньке інтерв'ю. І зустрічі у нових випусках Open Mind TV. Питання вам із Балі. Па-па.
Pa.